Witam moje drogie siódemeczki. Siódemeczki są w wibracji siedem. Każda wibracja jest w swojej wibracji, moje kochane siódemki. Siódemko, zajmiesz się teraz samodoskonalaniem, nauką, rozwijaniem duszy, rozwijaniem swojego umysłu. Jeżeli masz jakiś talent, rozwijaj go. Moi kochani, w ogóle chciałabym Was zaprosić do przesłuchania początku filmiku horoskopu dla wszystkich wibracji numerologicznych. Tam opisuję, jaki teraz jest miesiąc. Mamy miesiąc o wibracji dziewięć, więc moi drodzy, kursy, szkolenia, bo Wy macie dwie liczby, dziewięć i siedem, które y, pozwolą Wam ten chłonny umysł, który będziesz miała teraz niezwykle mm, właśnie chłonny, nasycić. Y, zarobicie dzięki temu, że będziecie mieć większą wiedzę lub umiejętności, jakich inni nie posiadają. Siódemka nie sprzyja życiu towarzyskiemu czy po prostu miłosnym spotkaniom. Poczujesz, że chcesz od pewnych osób nabrać dystansu, wolisz samotne spacery, wolisz się wyciszyć. Uważajcie też, moi drodzy, na choroby, bo w siódemce czasami zdrowie jest gorsze, tak? Potrzebujemy po prostu spokoju, ciszy, relaksu i to jest dobrze. To jest bardzo dobrze, bo nie możemy w każdym miesiącu być bardzo fit. Teraz macie ta, co, taką kartę mówienie, mówca. A druga karta to wrażliwość. No właśnie, do tego chciałam nawiązać. My jesteśmy bardzo wrażliwi w takim miesiącu siedem i teraz niektóre osoby, gdzie mam tą książeczkę, może poczują taką niezwykłą, niezwykłą wrażliwość, że mm, wszystko odczuwają tak mocniej, mocniej docierają do Was bodźce. Zwróćcie uwagę również na to, że Wasz organizm potrzebuje resetu, odpoczynku. Możecie wykorzystać ten miesiąc do tego, aby na przykład nauczyć się jakiegoś kursu fajnego, ezoterycznego, może astrologia, może numerologia, ale też wrażliwość ciała. Kochani, zalecałabym zrobić sobie badanie kontrolne, dobrze jeść, odżywiać, wysypiać się. Twój cel życiowy uwzględnia Twoją umiejętność przemawiania, więc może ktoś zapisze się na jakiś kurs czy szkolenie związane z przemawianiem, z mówieniem, a może Wy będziecie mówić i przemawiać i dzięki temu, dzięki tej wrażliwości, którą macie w tym miesiącu, po prostu bardziej dotrzecie do grona Waszych słuchaczy. Co jest jeszcze też fajne w takim miesiącu, moi kochani? W siódemce ja e, zalecam bardzo podróżowanie, dalekie, bliskie, ale samotne podróże. Też się fajnie udają. No i moi kochani, spodziewajcie się też pewnych negatywnych aspektów, trzeba o tym powiedzieć. W siódemce czasami tracimy kogoś bliskiego. W siódemce odchodzą, umierają nasi bliscy, znajomi. Może się wydarzyć jakaś choroba czy nieszczęście w rodzinie. Bardzo mocno Was wspieram, bardzo mocno, moi kochani, jestem z Wami, przytulam. To jest taki normalny, naturalny proces, który przechodzi każdy człowiek.
Przecież jest to czytanie ogólne i nie wszyscy mają super różowo i kolorowo, ale to jest pewien cykl rozwoju naszej duszy i Wy mocno to w tym miesiącu poczujecie. Jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia, prywatnego czytania, zapraszam bardzo serdecznie Was do kontaktu. Dziękuję, siódemeczki. A jeszcze chciałabym bardzo mocno tutaj podkreślić pewną rzecz. To nie jest dla wszystkich siódemek oczywiście. Jeszcze raz podkreślam, jest to czytanie ogólne, tylko dla niektórych. Siódemeczki, ktoś, kto ma problemy z nałogami, ze zdrowiem w tym miesiącu, albo może już od dawna, od zawsze. To będzie taki miesiąc, który skonfrontuje Was z własnym zdrowiem, złymi nawykami, przyzwyczajeniami. Należy to zostawić, należy to odpuścić. Może teraz bardziej niż w jakimkolwiek innym miesiącu zechcecie uwolnić się po prostu od jakichś ograniczeń, nie wiem, rzucić papierosy, zostawić ze sobą jakiś nałóg, bo już Was to męczy, bo już Wasze zdrowie nie daje rady. I kochani, bardzo mocno do tego zachęcam. Dobrze, już się więcej nie wymądrzam. E, teraz, jeżeli ten filmik się podobał, daj lajka, komentarz, subskrybuj mój kanał, a teraz zaproszę ósemeczki. Dobrze? Teraz tak, ósemeczki, moje kochane ósemeczki, bardzo pozdrawiam serdecznie. Ósemka jest w swojej wielkiej wibracji mocy, czyli nieskończoności. Silny miesiąc, jak ja kocham ósemkę. Pragnienie serca. Zobaczcie, pierwsza karta, łap pragnienie serca, druga karta, artysta. Jakie wy macie czytanie. Dobrze, tam jeszcze podejrzałam, ale po dwie karty. Ok, najpierw interpretacja, co ja tu dla Was przygotowałam. Odwaga, namiętność osiągną apogeum pod wpływem tej wibracji osiem. Jeżeli chcecie rozpocząć nową karierę, ścieżkę pracy, to jest ten czas. Moi kochani, naprawdę teraz nie cofniecie się przed niczym. Teraz y, macie osiągać swoich celi. Jeżeli macie własną działalność gospodarczą, konkurencję wymieciecie po prostu. Nabierzecie też apetytu na władzę. Żadnych dyskusji. Dzięki tej ósemce przekonacie czy szefa do swoich pomysłów, czy, moi drodzy, będziecie szefami, bo możecie dostać jakąś awans, miłości, powodzenie, ale nie łączcie biznesu z randkami. Moi kochani, zadbajcie o związek, ten związek, w którym już jesteście, możecie zorganizować romantyczny wieczór lub wyjazd we dwoje, spacer, ale to jest silny miesiąc, zdrowie silne w ogóle, wow. Yy, bardzo chętnie zachęcają Was anioły, łapcie pragnienia swojego serca. To jest Wasz miesiąc. Nikt, nawet Bóg czy anioły, Nie będą w stanie podjąć jakiejś decyzji za Ciebie. Też taka wskazówka. Jeżeli czegoś pragniesz, zrób to. Ty decydujesz, masz wolną wolę. Spędź trochę czasu w samotności, w ciszy, w ciszy kontemplacji, rozważ pragnienia własnego serca i śmiało, odważnie rusz w kierunku ich spełnienia. Ponieważ teraz drzwi do realizacji Twoich marzeń stoją przed Tobą otworem. Moi drodzy, zasługujecie na szczęście. Teraz anioły, wszechświat podnoszą Was na duchu i mówią: idźcie w kierunku spełnienia Waszych marzeń. Też widzę, że wiele ósemek będzie się spełniać artystycznie w tym miesiącu. Albo Wy jesteście artystami, albo poczujecie chęć tworzenia. Wasze artystyczne umiejętności będą również odbijały się na właśnie tej ścieżce Waszej kariery. Może ktoś, o, dam przykład, tak jak moja córa jest tam w kuchni, realizuje się, będzie się teraz mocniej spełniała, tak? Wyrażajcie swoje wewnętrzne, wewnętrznego artystę, nieważne, czy jesteście kucharzami, czy jesteście artystami, malarzami, czy po prostu, nie wiem, jesteście kosmetologiem, tak jak ja, i w tym momencie będziecie tworzyć. Mm, odpowiedź teraz na najkorzystniejszą dla Ciebie obecną chwilę rozwoju to jest otworzenie się wszelkich kanałów w Tobie na kreatywną energię, ekspresję. I teraz niektóre osoby mogą iść na kurs malarstwa, robienia biżuterii, kurs sztuki, szkicowanie, wyszywanie. Ale niezależnie, może ktoś nie pójdzie na kurs, ale po prostu Twoje czyny, ta artystyczna ekspresja, jeżeli zaczniesz ją pokazywać, wyrażać się, to będzie miała niezwykle wielki wpływ na Twoją pracę, co za tym idzie na pieniążki i po prostu na wszelkie strefy Twojego życia. Piękny miesiąc, piękny moc. Nawet teraz jak patrzę na litery, słuchajcie, w obiektywie osiem osiem. Wow, jaka moc! Było przekaz z góry, słuchajcie, przyszł przekaz z góry, że właśnie Wy, ósemeczki, macie teraz cudowny miesiąc, zarobicie dużo pieniędzy. Mm. I tego Wam z całego serca życzę. Wasza Ruzi Ruxn. Witam Was, dziewiątki. Dziewiątki są w dziewiątce. Miesiąc zamykania, miesiąc kończenia, miesiąc zmiany diety, dbania o siebie, miesiąc podróży, może nawet jakichś powracających romansów. Zobaczmy. Dziewiątko, w tym lutym możesz też potrzebować więcej właśnie ciszy, spokoju, nawet samotności, więcej odpoczynku, zagłębiać się, medytować. Na pewno słuchanie muzyki, kochani. Dostaliście pierwszą kartę, słuchajcie muzykę. Muzyka uzdrawia Was w tym miesiącu, ale również inne osoby przy pomocy tej muzyki, kiedy będziecie mieć trudne chwile. Włączcie dobrą muzykę, będzie koić Wasze serce.
Przy muzyce możecie medytować, a przede wszystkim zrozumiecie pewnych ludzi, może tego, czego już nie warto się trzymać, e, których miejsc, sytuacji, bo właśnie te wibracje dziewiątki, bardzo dużo tu dziewiątek. Kochani, wy jesteście dziewiątki, tu macie dziewiątkę miesiąc i ten miesiąc luty jest o wibracji dziewięć. Posłuchajcie początku z poprzedniego filmiku, który rozpoczęłam, horoskop numerologiczny na luty. To dużo tłumaczy, kochani. Wiele w waszym życiu sytuacji czy ludzi się zakończy, czy będzie się kończyć w tym miesiącu. Ale dobrze, bo jeżeli obecna praca nie przynosi ci satysfakcji czy zysku, będziesz się rozglądać już za czymś nowym. I w przyszłym miesiącu, dla ciebie po prostu przyszły miesiąc, marzec, będzie cudowny, bo zaczniesz od nowa. I będziecie już teraz rozważać różne opcje, będziecie się rozglądać za czymś nowym, możecie się uczyć. Moi kochani, macie nauczanie. Czy rozpoczynacie jakikolwiek kurs, szkolenie, to jest bardzo dla Was dobre. Uczcie się nowych rzeczy, postawcie na naukę, ponieważ to zaowocuje w następnym miesiącu, w następnych miesiącach. Moi drodzy, możecie teraz zmienić dietę na zdrowszą, możecie zmienić fryzurę, styl ubierania się, o, zmiana fryzury, rozkład dnia, może nawet po prostu będziesz taka, e, powiedziałabym szczerze, wybredna, ale wszystko dla Ciebie jest korzystne i dobre, ponieważ te zmiany są dla Ciebie korzystne. Odżywianie, moi drodzy, bardzo dobrze odżywianie, czyli albo ktoś sięga po jakąś nową książkę kucharską i po prostu przygotowywuje nowe przepisy, zaczyna się inaczej odżywiać. Jesteście bardzo wrażliwymi osobami, które przywiązują wagę do jedzenia, które spożywa, czy pity, pitych, pitych przez Was napojów, tak? I właśnie zauważyliście pewnie, że Wasza energia, nastroje zmieniają się w zależności od tego, co jecie, co konsumujecie. Teraz y, to wpływa na Wasze ciało, więc bardzo ważne w tym miesiącu, jak się odżywiacie. Poproście uzdrawiające anioły o pomoc, że dostrzeżecie, a jeżeli dostrzeżecie, że niezdrowe nawyki żywieniowe e, źle już na Was wpływają, i zastępujcie to zdrowym apetytem na zdrowe posiłki i napoje. To jest proces. Moi kochani, Wy też możecie w tym miesiącu poradz- radzić komuś, doradzać, co powinni jeść, jak się powinni odżywiać. W dziewiątce też przychodzą jakieś takie trudne sytuacje. Może ktoś z Waszych bliskich zachorował. Może czujecie, kurczę, coś się znowu z przeszłości odzywa, odbija. No kurczę, znowu to samo. Wytrzymajcie, moi drodzy. Czas zacząć zamykać jakieś etapy w Waszym życiu, które już Wam nie służą. Ja wiem, że dziewiątka jest trudna. Same te dziewiątki w dziewiątce, bo nie dla wszystkich będzie cudownie, fantastycznie. Może być taka dziewiątka, która przeżyje to w miarę lekko, będzie się uczyć, ale też czuję, że dopadną Was handry, dopadną Was zmęczenia. Wówczas muzyka, zdrowe odżywianie i nauka. W tym znajdziecie radość, pocieszenie, siłę. A jeżeli ktoś potrzebuje prywatnego czytania czy jakiejś porady ode mnie, zapraszam bardzo ciepło do kontaktu i jak mogę, to pomogę.
Moi kochani, mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Horoskop numerologiczny na miesiąc luty o wibracji dziewięć. Nie wszystko jest tutaj w stanie być powiedziane. Ograniczenia czasowe, również zresztą filmik byłby za nudny. Naprawdę zapraszam do prywatnego kontaktu wszystkich, którzy to potrzebują i tego. Natomiast tymczasem proszę lajka, komentarz, naciskajcie ten kanał, subskrybujcie. Do zobaczenia wkrótce i to wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę.